Jakieś takie kurwa poranne przemyślenie mi się zrobiło na temat tych, tych pistoletów, kurwa, tych zwolenników Saty i Iwaty, tego wszystkiego. Dlaczego to wygląda tak, a nie inaczej i doszedłem do wniosku, że ludzie się po prostu boją, kurwa. Boją się wejść w coś nowego, bo Sata jest na rynku chuj wie ile lat i Iwata jest na rynku chuj wie ile lat, ale mam wrażenie, że <clears throat> dwadzieścia lat temu, jak te pistolety wchodziły, czy tam ileś, no powiedzmy, że, że dwadzieścia lat temu, yy, to ludzie też się ich bali. Tak samo jak teraz boją się Chińczyków. I mówią, że to jest takie złe, że saty są zajebiste, że to, że tamto, że kurwa i Iwata jest zajebista i w ogóle, że Walcom, że coś tam, czyli wszystkie te bardziej znane marki europejskie, nazwijmy to kurwa, ee, no bo no, no, znacie je po prostu i dlatego się ich nie boicie, dlatego chcecie je kupować, a właśnie takich nowych firm, które w sumie też nie są na rynku kurwa trzy czy cztery lata, bo Porfis tam powstał chyba w dwa tysiące ósmym roku czy coś takiego. Po prostu to jest tak jak z samochodami. No, słyszałem właśnie, słyszałem, właśnie słyszałem kiedyś kurwa zajebistą wypowiedź, że yy, no można jeździć Mercedesem, można jeździć Fiatem, oba jeżdżą i w ogóle. I tak samo jest z pistoletami od Anest i Iwaty i na przykład kurwa yy, z tanimi pistoletami. No tak, tylko że na przykład w kwestii Porfisa moim zdaniem wygląda to w ten sposób, yy, że mamy Rolls-Royce'a i mamy B M W. Albo Volkswagena i Bentleya. Płacimy kurwa za markę. Nie za, za to, jak to działa, jak to jeździ, jak to wygląda i w ogóle, tylko płacimy po prostu za markę. Bo no Bentley kurwa jest robiony na Volkswagenie. Rolls-Royce jest na, ro, robiony na B M W. Macie po prostu te same kurwa bebechy, tylko w ładniejszym opakowaniu. I tak to wygląda w kwestii Porfisa. I nikt mi nie powie, że tak nie jest, bo zazwyczaj w większości kurwa yy, w większości yy, tych pistoletów, te wszystkie, większość tych chińskich pistoletów bazuje na tym, że po prostu używa